Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku kupia na taty koncie jajka. I tutaj już sześć jajek stoi i siedemdziesiąt dziewięć gemów. Potwierdź zakup. O. I rzadkie punkty mocy. Rzadkie. Mutacja. Strzelba do Shelly. Dwukrotnie szczelu. O, bardzo rzadki punkty mocy. No nie. Same rzadkie. Epic Mythic! I nowy skin do Charlie.
You can't resist my charm.
Maksymalna siła. Kontynuuj. Naj. O, kolejna mutacja. Do Poco. I kolejne jajka. Potwierdź zakup. Bardzo rzadki. Naj. O, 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 o. Co będzie? Do Spike'a. To to jeszcze skina kupa Spike'a więc pasuje. I rzadki. I do Baza. On, to jest dobra mutacja. O, bardzo epic. Kolejna mutacja. Myślę, że coś lepszego będzie. Do Nity. To jest dobra mutacja. Nie wiem, jako technika zrobić. Do B. Nie, średnio jest. O, o! Epic. Emotka. Średnio. Kolejne jajka. Potwierdź zakup. No nie wiem. Ja nie mam techniki. O, kółeczkę chyba trzeba robić. Do Broka. Tata lubi grać Brokiem. I do Squeaka. O, bardzo rzadki. Jak podskakuje, to o. Do Bo. Bardzo epic. Spray. O, fajny. Bardzo. Ja bym chciał. O, jeszcze emotka darmowo. I pyk. Z miastem. Teraz jestem na swoim koncie i też będę otwierał jajeczka. I pyk, siedemdziesiąt dziewięć gemów. Jest jajko. Bardzo epic mityk! I nowy skin do Squeaka! Wyposaż teraz. Fajno. O, bardzo rzadki. No nie, rzadki, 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 mutacja.
O! Znowu do Nity, fajnie. No nie. Chociaż mutacja. Do Bonnie. Nie. O, skończyło się tak szybko. To kolejne jajka. No nie, błyskotki. O, epic! No nie, ja chciałem jakąś emotkę. O, domek. Fajnie, to jest dobra mutacja. Błyskotki. Mutacja do kogo? Do Rapsa. Fajnie. No nie, błyskotki. O, tnij. Mi pisało już. I ten do ostatniej jajka. Tnij. Nie, gdzie mi... No nie. Ja mam pecha. E, mityk, nie, czemu nie podskoczyłeś? Jeszcze taki skin. Mam lepszy. O, nie. No nie, mutacja. O, do Broka. I... No nie, rzadki. Monety. No nie, skończyło się, a nie miał legendy żadnej. A chciał mieć tego baza. I jeszcze emotka. I już koniec otwierania. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.